Który z kroków pielęgnacyjnych jest najważniejszy? Powiem Wam, że 80% sukcesu Twojej pielęgnacji to jest oczyszczanie buzi. I dzisiaj chcę Wam pokazać produkt, którego używam od wielu, wielu lat. Jest to mleczko oczyszczające 4 w 1. To jest największy hicior, jaki w ogóle się pojawił na rynku. Dlatego teraz moim zadaniem jest, żeby cała Polska myła buzię mleczkiem 4 w 1. Tutaj w moim regale, w mojej szafie tutaj, zobaczcie, wystawionych jest tych mleczek bardzo dużo, bo prawie każda kobieta, z którą się spotykam, po przetestowaniu tego mleczka, po nałożeniu tego mleczka, umyciu buzi, mówi: wow, ale to mleczko jest rewelacyjne. Dziewczyny, co w nim jest takiego wyjątkowego i wspaniałego? Po pierwsze, jest bardzo bezpieczne, jest ekskluzywne, bardzo dobrze oczyszcza, bardzo fajnie rozświetla Twoją buzię i cztery rzeczy robi Ci na raz. Czyli rano wstajesz, myjesz się, wieczorem wstajesz, myjesz się, bo używasz go dwa razy dziennie. Mleczko, które oczyszcza, które złuszcza delikatnie naskórek, które tonizuje buzię i które rozświetla Twoją twarz. I jeszcze ma w składzie resweratrol, to jest taki wyciąg roślinny, który zatrzymuje starzenie się skóry. I co tu jeszcze jest, dziewczyny? Tutaj jeszcze jest pochodna witaminy E, która jest odpowiedzialna za odmładzanie skóry, za ujędrnianie, za regenerację. Te mleczka są w dwóch formułach, więc piszcie do mnie, jeśli będziecie chciały mieć takie mleczko, piszcie, wysyłam Wam. To mleczko wystarcza na pół roku codziennej pielęgnacji rano i wieczorem. Więc jak się spieszysz wieczorem i chcesz umyć buzię, zmywa wszystko. No tylko oczy trzeba zmyć sobie płynem do demakijażu oczu. I rano również. Formuła do skóry suchej normalnej będzie pięknie Ci nawilżała skórę, regenerowała, nie będziesz czuła napięcia, nie będziesz czuła ściągnięcia. Bardzo ładnie rozświetli Twoją twarz, wygładzi, Twoja skóra sucha stanie się mocno nawilżona już podczas mycia. Natomiast formuła do skóry tłustej mieszanej działa świetnie, bo antybakteryjnie, przeciwtrądzikowo, przeciwzapalnie, redukuje wydzielanie się sebum, żebyś się nie świeciła, żeby Ci się czoło, nos nie świeciło, mniej tego sebum się wydziela. Formuła do skóry tłustej będzie w formie żelowej. I dziewczyny, ja myślę, że jeśli nigdy jeszcze nie korzystałaś i nie miałaś takiego mleczka, to spróbuj, zobacz, umyj, bierzesz tylko ociupinkę. Ja Wam pokażę, ile tego mleczka się bierze. Zobaczcie, ja mam do skóry suchej. Zobaczcie, ile mleczka wystarczy, żeby umyć swoją twarz. Tylko to rozcierasz razem z wodą, może być wilgotna buzia, mogą być wilgotne dłonie. Rozcierasz to razem z wodą, robisz z tego piankę, z tej kropeleczki robisz piankę i tu już są takie drobineczki różowe, tu już jest peeling, Tu jest już tonizacja i działanie przeciwstarzeniowe. Po 25 roku życia, jak jesteś, już możesz używać tego mleczka do końca. Czy jesteś 40, 20, 50, też możesz tego produktu używać. Dziewczyny, zachęcam Was bardzo serdecznie. To jest moje odkrycie życia. To jest produkt, którego ja używam rano i wieczorem i z czystym sercem mogę Wam polecić. Spróbuj, a zakochasz się i zostaniesz na zawsze z tym mleczkiem już. Pozdrawiam serdecznie, piszcie do mnie.